Witam wszystkich, z tej strony Paweł i dziś chciałbym z wami porozmawiać, czy warto zagrać w grę Rainbow Six Siege. Moja historia z grą wygląda tak, że próbowałem do niej podejść dwa razy. Gdzieś w połowie 2017 roku, podczas jakiegoś okresu próbnego i niestety odpadłem od tej gry z racji takiej, że nie kupiła mnie. Odrzuciło mnie to, że jest dużo operatorów i chyba głównie dlatego właśnie, że te mikrotransakcje były tak. Sama ta otoczka była dla mnie zniechęcająca. Później za jakiś czas w Twitchu obejrzałem parę rozgrywek i kupiło mnie to. Mówię, wow, jednak fajnie to jest. Wszystko wygląda w miarę taktycznie. No chyba przeboleję kupienie tych operatorów i dam grze szansę. No i tak też zrobiłem. Kupiłem wszystkich operatorów i od razu mówię, nie kupujcie wszystkich operatorów. Bo raz szkoda na to pieniędzy, dwa, że 60% wam pewnie nie podejdzie. Tym tylko pięcioma, sześcioma, jakoś tak, także no troszkę słabo, jeżeli chodzi o wydane pieniądze. No ale już nie licząc tego, to tak, gra daje nam trzy tryby. Pierwszy tryb to rozbrojenie ładunku wybuchowego, drugi to ochrona, trzeci to uratowanie, obrona zakładnika. Drużyny dzielą się na dwie drużyny po 5 osób i jedna drużyna musi bronić celu, druga go atakować. W przypadku bomby drużyna A atakuje bombę, próbuje ją rozbroić, drużyna B broni ją. W przypadku ładunku drużyna A musi wystarczająco długo być w pobliżu tego ładunku, żeby go przejąć, a drużyna B robi to wszystko, żeby do tego nie dopuścić. No i w zakładniku sytuacja wygląda tak, że broniący muszą bronić go, żeby on przeżył. Jeżeli obrońcy go zabiją, to równa się z przegraną, a z kolei atakujący muszą go wynieść poza obszar budynku, wtedy jest wygrana. No ewentualnie nie musimy spełnić żadnych z tych wymogów i wystarczy, że wszyscy się pozabijają i kto zostanie przy życiu. Gra wygląda fantastycznie, ciągle się zmienia i to jest na duży plus, bo naprawdę nie spodziewałem się, że to wszystko może tak wyglądać fajnie. Mamy duże możliwości ataku na dane placówki, możemy się przebijać przez płyty gipsowe lub sklejki, więc to daje nam bardzo dużo możliwości. Tyczy się to też sufitów, więc nie raz, nie dwa trzeba uważać, czy po prostu ktoś sobie nie zrobił dziury w suficie i po prostu z góry niepostrzeżenie nas nie ukatrupi. Także mi osobiście gra się bardzo dobrze w ten tytuł. Dobiłem do levelu 66 i gra pokazuje mi, że aktualnie mam gdzieś 85 godzin i właśnie przy osiągnięciu 66 levelu niestety musiałem przestać moją przygodę na PC, dlatego że na komputerze gram na padzie. I wiem, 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 brzmi to jak totalna herezja, ale lata spędzone z 360 spowodowały to, że bardziej cenię sobie wygodę od wyników grania na komputerze. Także powyżej tego 50 levelu praktycznie już miałem trudności z graczami, bo jednak wyższość klawiatury i myszki nad padem jest dość kolosalna. Także w najbliższym czasie pewnie będę kupywał wersję na konsolę.
No i tam dalej będę kontynuował moją przygodę z tą grą. Co mi się w tej grze nie podoba? Ciężko mi powiedzieć. Chyba to, że często łatki zamiast łatać to psują. Nie jestem jakimś super znawcą tego tematu, żeby tu jakoś w to wchodzić, ale gra jest cały czas łatana. No czasami twórcom wychodzi to lepiej, czasami gorzej. Drażnią mnie trochę kamperzy, bo jest to troszkę męczące. Jak gdzieś ktoś się skitra i raz musisz go szukać, dwa, on cię po prostu zdejmie niepostrzeżenie. Ale są killcamy, więc zawsze wiemy, gdzie ktoś się zaszywa i później pamiętamy, że w danej lokalizacji no, trzeba uważać na te i na te miejsce. Trafiają się ludzie, którzy zabijają swoich graczy z drużyny, ale no, możemy gościa wykopać i jest możliwość głosowania, żeby kogoś wyrzucić. On jest też banowany wtedy, więc no, Ubi coś w tym tytule robi, żeby to jakoś połatać, chociaż no, trafiają się tacy kretyni, że rozpoczyna się gra, a on ci rzuca pod nogi C4 i koniec. Wszystkich go wymiotło, on wychodzi z gry, nie zdążyłeś go zreportować i nie wiem, jak w tej sytuacji gra to ocenia. Także to są moje przemyślenia na temat tej gry. Osobiście polecam ją i dzisiaj rusza darmowy okres, który trwa do 9 czerwca, gdzie możecie pobrać za darmo i sprawdzić sobie ten tytuł, do czego was gorąco zachęcam. I powiedzcie mi, jakie są wasze przemyślenia i wrażenia z grania w Rainbow Six. Graliście w to? Chcecie zagrać? Co o tym myślicie? Dziękuję wam za wysłuchanie. Mam nadzieję, że ten drugi odcinek był znacznie lepszy. Zainwestowałem trochę lepszy mikrofon, także słychać już mnie znacznie lepiej i dziękuję za suby. Mam nadzieję, że parę osób nowych się znajdzie. Także dziękuję za wszystko. Trzymajcie się, cześć, pa.